Z Ewangelii według świętego Marka. Mieli w łodzi tylko jeden bochenek. Ta łódź przypomina dziś trochę kosze na chleb, kosze, których potem używali, żeby zauważyć kompletny brak. I mimo że w koszach, które mieli, było chleba za mało, to w łodzi akurat jeden bochenek się ostał. Tym bochenkiem chleba, który wszystko uratował, był Jezus Chrystus. To Jezus Chrystus yy, wystarczy. On jeden może nakarmić wszystkich. Jest ogromne niebezpieczeństwo, że patrząc na swoje puste dłonie, może na swoje puste życie, na swoje puste serce, na pustą historię swojego życia, będziemy przeżywali rozpacz. To nie wystarczy. To, co tu i teraz mi nie wystarcza. Ciągle jestem głodny. Tymczasem, jeśli spojrzymy na to, że w naszej łodzi jest Jezus, jeden wystarczający bochenek, to odkryjemy, że wszyscy możemy być absolutnie i do końca nasyceni. Tak pokazuje Jezusa dzisiejsza Ewangelia. W takiego Jezusa wierzymy i z taką trwamy nadzieją. Taka, taka nadzieja zawieść po prostu nie może. Nieustannie rozgrywa się dramat naszego życia między za mało, nie wystarczy, a y, słowami Jezusa: wystarczy ci, y, wystarczy ci być ze mną. Jednego tak naprawdę potrzeba. Do zobaczenia jutro.
Panie Jezu, chlebie żywy, który zdolny jesteś nasycić wszystkie moje głody, otwieraj moje oczy na Twoją obecność i ucz mnie zasłuchania w Twoje słowo. Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.